A chcę, żebyśmy skupili się na wersetach od 8 do 11, w których Paweł pisze o smutku. Bez wątpliwości wiele są rodzajów smutku w tym świecie, ale Paweł ma na myśli smutek z powodu własnych grzechów. Oni byli smutni z powodu swoich błędów i także z powodu tego, że Paweł w swoim liście zwrócił uwagę na ich błędy. Paweł pisze, bo jeśli nawet listem was zasmuciłem, nie żałuję tego. Nasze własne błędy, nasze niedoskonałości, nasze grzechy powodują smutek, powodują wstyd, powodują żal. Czasami powodują ogromne negatywne emocje. Ja osobiście czasami pamiętając moje błędy w przeszłości, moje grzechy, jestem pełen żalu i wstydu. Bez wątpliwości poważne emocjonalne problemy, jak nienawiść do siebie, depresje, są rezultatem własnych grzechów. Rok temu słuchałem audiobooka Zbrodnia i kara, który jest historią Rodiona Raskolnikowa, młodego, ubogiego człowieka i jego udręki psychicznej, dylematów moralnych. Raskolnikow stworzy plan zabicia bardzo niemoralnego maklera, aby pozyskać jej pieniądze. Przed zabójstwem Raskolnikow uważa, że te pieniądze umożliwiają mu wyzwolenie się z ubóstwa, a w przyszłości dokonywanie wielkich czynów. Uważa on, że z powodu niemoralności maklera i wielkich pozytywnych owoców, które będą możliwe dzięki temu przestępstwu, to jego czyn jest dobry. Jednak, gdy tego dokonuje, wpada w paranoję. Odczuwa wstręt do tego, co zrobił. Ma całkowity zamęt w głowie. Mi się wydaje, że autor książki, Dostojewski, stara się pokazać, że nawet jeżeli rodzice nigdy nie karali cię za twoje grzechy, nawet jeżeli państwo nigdy cię nie ukarało za twoje grzechy, to i tak nikt nie uniknie kary. My nosimy ciężar własnych grzechów u siebie w swojej głowie.
Smutek z powodu własnego grzechu ma poważne konsekwencje w codziennym życiu. Świadomość własnych grzechów może prowadzić w kierunku nałogi. Alkohol, pornografia mogą funkcjonować jako ucieczka od poczucia winy przez kilka minut lub kilka godzin. Świadomość własnych grzechów może powodować odizolowanie się od innych ludzi. Może powodować poddanie się. Takie myślenie jak ja się nie nadaję i tak nie będę mógł się zmienić, po co w ogóle się starać? Może powodować depresję, totalny brak nadziei lub nienawiść do siebie. Smutek z powodu grzechu jest poważną sprawą, nie tylko dla chrześcijan, lecz dla wszystkich. Wiele osób dookoła nas nosi niewidoczny ciężar swoich grzechów. Uginają się oni pod ciężarem błędów w przeszłości. I w naszym fragmencie Paweł pisze, że nie raduje się z powodu tego, że Koryntianie byli smutni z powodu grzechu, ale oni zareagowali na smutek w właściwy sposób, który prowadził do wolności, do uwolnienia, do życia. Czytamy jeszcze raz od wersetu 9. Teraz jednak cieszę się, nie dlatego, że byliście zasmuceni, ale że byliście zasmuceni ku upamiętaniu. Zasmuceni bowiem byliście po Bożemu, tak że w niczym nie ponieśliście szkody z naszej strony. Albowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętania ku zbawieniu i nikt go nie żałuje. Bóg w miłości do grzeszników zaplanował sposób, w jaki On może ponieść ciężar naszych grzechów i w ten sposób wyzwolić nas od grzechu. Jezus, wszechmocny Bóg, jest w stanie wyzwolić ludzi od ich grzechów. Jest napisane, jeśli więc Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. I sam Jezus woła do grzeszników. Pójdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, i ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, i znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe i brzemię moje lekkie.
Dobra nowina, której grzesznicy potrzebują, to znaczy, którym my wszyscy potrzebujemy. My, którzy nosimy wielki ciężar. My, którzy zmagamy się z depresją, z nienawiścią do siebie. My, którzy chcemy po prostu poddać się, ponieważ nie ma dla nas nadziei. Dobra nowina brzmi: Jezus może wziąć na siebie twoje grzechy. Już nie musisz wstydzić się swojej przeszłości. Jezus weźmie na siebie twój wstyd, twoje grzechy, a ty możesz być wolny. Proszę znaleźć pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, stronę 1324. Pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, czytam od wersetu 9. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowo Jego. Co to za wspaniały fragment. Ponieważ Bóg jest wierny, ponieważ Bóg jest sprawiedliwy, twoje grzechy mogą być ci przebaczone. Możesz być czysty. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Możesz stać w obecności świętego Boga, być całkowicie czysty, niczego się nie wstydzić. Co to za wspaniała myśl? Ale pod warunkiem. Jest napisane, jeśli wyznajemy grzechy swoje. Przebaczenie, wolność od ciężaru grzechu jest dostępna dla tych, którzy nazywają swoje grzechy po imieniu. Mówią o swoich grzechach tak, jak Bóg o nich mówi. Bez wymówek, bez obwiniania społeczeństwa, w którym zostałeś wychowany, bez obwiniania swoich rodziców, swoich genów, bez obwiniania sytuacji, w której byłeś, kiedy zgrzeszyłeś, bez jakiejkolwiek kombinowania, po prostu wyznaj swoje grzechy po imieniu i wyznaj, że się ich dopuściłeś. Musimy uniżyć się do tego stopnia, że nie używamy żadne ale.
Przepraszam, że skłamałem, ale byłem w takiej sytuacji, że nie. Po prostu ja skłamałem. Wybacz mi. Dobra nowina, której cierpiący ludzi dookoła nas potrzebuje, brzmi: Jezus może cię wyzwolić od wszystkich twoich grzechów. Ale warunkiem jest, żebyś uniżył się przed Nim i wyznał swoje grzechy. Czyli pod warunkiem, że ich żałujesz. Jest napisane, Bóg się pysznym przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. W 7 wersecie naszego fragmentu Paweł podaje definicję Boga. Kim Bóg jest w 7 wersecie. Ten, który pociesza uniżonych. Jeżeli wywyższamy siebie, jeżeli sami usprawiedliwiamy swoje grzechy, to Bóg jest przeciwko nam. Bóg jest Bogiem, który pociesza uniżonych, który przebacza tym, którzy nie usprawiedliwiają swoich grzechów. Pewny temat, który powtarza się wiele razy w całym Starym i Nowym Testamencie, to wielka różnica pomiędzy tym, co jest nazwane twardym sercem i tym, co jest nazwane złamanym sercem. Przypominam tylko dwa przykłady. Bóg przez proroka Zachariasza mówił tak. Lecz oni nie chcieli usłuchać. Odwrócili się do mnie plecami. Zatkali uszy, aby nie słyszeć. Zatwardziali swoje serce jak diament, aby nie musieć słuchać zakonu i słów, które Pan Zastępów posyłał do nich przez swego ducha za pośrednictwem dawnych proroków. Dlatego Pan Zastępów wybuchnął wielkim gniewem. I w kontrastującym fragmencie psalmisty pisze tak. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane i wybawia utrapionych na duchu. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. Poczucie winy jest niesamowicie potężnym uczuciem w sercu człowieka i powoduje wiele negatywnych konsekwencji w społeczeństwie dookoła nas. I możemy poradzić sobie z tym na dwa sposoby. Po pierwsze, pierwszy sposób, w jaki można sobie z tym poradzić, to zatwardzanie serca. Mi się wydaje, że rozumiem, że to jest dla niektórych rozwiązanie.
Ludzie cierpią z powodu grzechu, a jednym z rodzajów pomocy jest taka strategia. Możemy im powiedzieć: byłeś w trudnej sytuacji, nie miałeś wyjścia. To nie twoja wina, lecz wina społeczeństwa, w którym byłeś wychowany. Nie czuj się winny, to nie grzech, to jesteś chory, to jest choroba. Nie czuj się winny, po prostu postępowałeś zgodnie z własnym sumieniem. Nikt nie może ci mówić, co masz czynić lub nie czynić. Świat dookoła nas stara się ratować ludzi od smutku, mówiąc im, że nic złego nie uczynili, że grzech nie istnieje, że nie ma Ojca w niebie, który cię kocha i mówi, co jest dobre i co jest złe. Że nigdy nie żył doskonały człowiek, który dał nam wzór do naśladowania. Czyli widzimy, jak ogromne konsekwencje pojawiają się z powodu ciężaru grzechu, ale zamiast uniżyć się przed Bogiem ze złamanym sercem i wyznać swoje grzechy, drugą opcją jest nauczanie, że nie ma Boga, co jednocześnie znaczy, że nie ma grzechu, więc nie ma czego się wstydzić. Zatwardź swoje serce, przestań czuć się winny za twoje czyny. Nie ma Boga, który cię kocha, więc masz kochać siebie. Nie ma innego wzoru. Bądź sobie własnym wzorem. Nikt inny nie pisze dla ciebie zasad. Ty masz pisać swoje własne. Uważam, że wielu ludzi, którzy mówią takie rzeczy, mają szczery chęć pomagania cierpiącym grzesznikom. Ale nadzieja, którą oferują, jest kłamstwem. I ostatecznie nie ostoi się ani na dzień sądu, ani głęboko w sumieniu wielu słuchaczy w momentach, kiedy są ze sobą szczery. W 10. wersecie naszego fragmentu czytamy: albowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje. Smutek zaś światowy sprawia śmierć. Istnieją dwa rodzaje smutku. Jeden prowadzi człowieka do uniżenia się, wyznanie swoich grzechów i zbawienie, czyli uwolnienie od ciężaru grzechu. I drugi rodzaj smutku prowadzi do śmierci. Jaki jest rodzaj smutku grzechu w twoim życiu?
Każdy z nas ma grzechy w swoim życiu. Czy starasz się sam usprawiedliwić swoje grzechy? Czy używasz wymówek, żebyś mógł nadal trwać w swoich grzesznych relacjach, nałogach, oszustwie, samolubstwie? Lub czy jesteś załamany z powodu swoich grzechów? Wyznajesz swoje grzechy Bogu bez wymówek. Za 2 minuty będziemy obchodzić Wieczerzę Pańską. Wieczerza Pańska jest dla grzeszników. Nie musisz być święty, aby brać w niej udział. Jest to stół Pana i Jezus zaprasza do siebie grzeszników. Nie jest to tak, że jeżeli zgrzeszyłeś wczoraj, to masz nie brać udziału, a jeżeli wczoraj nie zgrzeszyłeś, to możesz brać udział. Nie. Lecz pytanie brzmi, jakie jest podejście twojego serca wobec twoich grzechów? Czy masz swoje wyjaśnienie, czemu wolno ci trwać w grzechu? Z powodu trudności twojej sytuacji, z powodu społeczności, w którym żyjesz, z powodu twoich osobistych słabości. Jeżeli jest to tak, to kochamy cię, cieszymy się, że jesteś z nami dzisiaj, ale ta uroczystość nie jest dla ciebie. Jeżeli jednak jesteś gotów skruszyć się przed Bogiem, wyznać swoje grzechy, odwrócić się od nich, to Bóg cię akceptuje i masz brać udział w tej uroczystości, aby wyznać, że przez Jezusa jesteś wolny od grzechu i masz społeczności z Bogiem. Teraz będziemy mieli minutę ciszy, w której zachęcam każdego z nas, aby zbadał swoje serce.